Dzień dobry, z tej strony Eliasz Matuła. Dziś moim gościem jest fitofarmakolog Jan Oruba. Dzień dobry. Janie, w tym roku skończyłeś opracowywać specjalny protokół wspomagający boreliozę.
Witam.
Czym de facto ten protokół różni się od innych, które były wcześniej opracowywane, które są i były na rynku?
Przede wszystkim pięcioma elementami, także jest ich trochę. Pierwszy element to jest tak zwany nacisk na reset biochemiczny. To jest takie mało znane pojęcie fitofarmakologii. Natomiast reset biochemiczny jest kluczowy do tego, aby przygotować organizm do kolejnej terapii. Tak? On polega w skrócie na tym, że eliminujemy pozostałości poprzednich terapii, metabolity, leki, fitofarmaceutyki, zioła, które zalegają w naszym organizmie, po to, żeby uniknąć tak zwanego marazmu farmakologicznego, czyli oporności na leczenie.
Przygotowujemy organizm.
Gdy my oczyścimy ten organizm z tych metabolitów, wówczas kolejna terapia będzie o wiele bardziej skuteczna i będzie krócej trwała. I to jest, tak, to jest taki kluczowy pierwszy element tego protokołu.
I to jest nowość, tego nie było nigdy.
Kolejny to jest bardzo silny nacisk na układ immunologiczny. Te infekcje, takie jak borelioza, blokują układ immunologiczny, kryją się, ukrywają się przed tym układem immunologicznym. Jednym z tych elementów, jakie one aktywują, to jest to są tak zwane inhibitory punktów kontrolnych układu immunologicznego. Punkty kontrolne układu immunologicznego. Czyli dzięki temu one mogą unikać naszej odporności i się rozprzestrzeniać. My możemy...
Te etapy, o których mówisz, są podzielone na produkty, czy to trochę inaczej wygląda?
Nie, to jest cały protokół, natomiast każdy współpracuje ze sobą w synergii, tak?
Okej.
Natomiast kończąc jeszcze ten wątek o tych inhibitorach punktów kontrolnych, to są po prostu zioła, które blokują te mechanizmy, które te bakterie włączają w naszym organizmie. Dzięki temu nasz układ immunologiczny będzie je widział i wówczas zioła będą szybciej działały, skuteczniej, efektywniej. To jest bardzo istotne. Kolejny element, który odróżnia ten protokół od tego, co jest, można powiedzieć, w innych terapiach, co ma miejsce, ziołowych, To jest tak zwana kalcyfikacja. Te bakterie, szczególnie Bartonella, tak, jedna z koinfekcji, którą przekazują nam kleszcze, tworzy tak zwane zwapnienia, w których się chowa.
Mhm.
Kalcyfikacja to się nazywa.
Mhm.
Dopóki my tych zwapnień nie naruszymy, to nie dojdziemy do tych, nie dotrzemy ani antybiotykami, ani ziołami do tych form przetrwalnikowych tych bakterii i ich nie wyeliminujemy. Jeśli tego nie zrobimy, to wówczas one będą cały czas się wracać, gdy będziemy kończyć terapię lub przyjdzie jakieś osłabienie odporności.
Mhm.
Więc ta kalcyfikacja jest kluczowa i ją obejmuje ten protokół. Czwartym elementem,
Mhm. Jeszcze zostańmy przy tej kalcyfikacji. Czy ona może dotyczyć różnych obszarów ciała?
dokładnie tak, dokładnie tak. To nie jest tylko tak, że tworzą się jakieś zwapnienia w układzie moczowym, tak? To jest częste, prawda?
Mhm. Mhm.
W tych chorobach urologicznych. Również to występuje, ta kalcyfikacja w układzie krążenia, w układzie nerwowym.
Mhm.
Nanobakterie, Brucella, Bartonella właśnie mają taką tendencję do tworzenia tych zwapnień. Jeśli my tego nie obejmujemy terapią, to wówczas ona nie będzie skuteczna, one będą zalegać.
Mhm.
Kolejny element, który odróżnia ten protokół od pozostałych, to są tak zwane fitocydy. Fitocydy to są, można powiedzieć, takie roślinne, ziołowe odpowiedniki antybiotyków syntetycznych.
Mhm.
Również z porostów, z grzybów, z ziół.
Mhm. Czyli to będzie główna broń, żeby eliminować obciążenia patogenne.
Tak, dokładnie.
Mhm.
Bakteriobójcze mają działanie bakteriobójcze, pierwotniakobójcze, wirusostatyczne.
Mhm.
I te fitocydy, jeśli odpowiednio połączy się z na przykład nanosrebrem, cerem, to wówczas ich potencjał bakteriobójczy zwiększamy na przykład 50-krotnie.
Mhm.
A to jest bardzo istotne w tego rodzaju infekcjach.
Mhm.
To są fitocydy. A piąty element to jest technologia, to są fitosomy, czyli technologia, która pomaga nam, bo cóż z tego, że mamy narzędzie, jak nie potrafimy dotrzeć do tych problemów, czyli te infekcje chowają się w takich trudno dostępnych rejonach, na przykład w naszym mózgu, w kościach, w bliznach, w układzie nerwowym, bariera krew-mózg, krew-oko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tam one tworzą formy przetrwalnikowe, tam trzeba dotrzeć z tymi ziołami.
Mhm.
W takiej zwykłej formie zioła mają problem z dotarciem do tych miejsc, a jeśli nie docierają, to wówczas nie eliminują.
Mhm.
Natomiast fitosomy pomagają tam Mają bardzo dobrą bioprzyswajalność. Docierają do tych miejsc, transportują te związki o potencjale bakteriobójczym i są przy tym bardzo delikatne, łagodne. Więc to jest, można powiedzieć, 5 takich elementów, które omówiłem w skrócie, które odróżniają ten protokół od pozostałych.
Od koncepcji, która do tej pory funkcjonowała.
Dokładnie tak, dokładnie tak. To jest efekt mojej wieloletniej pracy, szczególnie 3 ostatnich lat.
Chciałem zapytać jeszcze, bo mówiłeś o 5 elementach. Gdzie w tym protokole jest detoks?
Właśnie wracamy do punktu numer 1 tego elementu. Reset biochemiczny ma w sobie detoks, tak? To jest taki predetoks, można powiedzieć, czy początek detoksu, ale reset biochemiczny to jest również detoks, tak? W skład tego mechanizmu oczyszczania z tych metabolitów wchodzi detoks. I wówczas, tak jak już wspomniałem, cała ta terapia, te zioła, jak gdyby nasz organizm pierwszy raz z nimi się styka, jest, można powiedzieć, taki skalibrowany, niezanieczyszczony i tym samym skuteczny. Bo musimy mieć świadomość tego, że im dłużej się leczymy, im więcej różnych terapii nasz organizm, bodźców, tak, otrzymuje, czy to farmakologicznych, czy to fitofarmakologicznych, on jest w pewnym stopniu kalibracja, tak, czyli jest rozregulowany. Już nie działa tak zdrowo jak na początku. U kogoś, kto pierwszy raz ma daną terapię. Dlatego czasem się ktoś dziwi, że stosuje jakiś protokół ziołowy, on działa przez kilka miesięcy, później już nie działa. To nie jest kwestia uodpornienia się bakterii, ale bardziej jest kwestia właśnie przemian metabolicznych, tego rozregulowania metabolicznego.
Chciałem jeszcze zapytać, ponieważ mówisz tutaj o 5 czy kilku elementach, natomiast czy to będzie miało zastosowanie w przypadku nowych infekcji, jak i tych, z którymi ludzie się zmagają właśnie, nie wiem, x lat. Czasami to są osoby
Chronicznych, tak? Tak, przede wszystkim właśnie po to jest ten protokół.
z chronicznymi dolegliwościami.
Po to jest ten protokół, aby wspomagać tych chorych, których układ immunologiczny jest rozregulowany.
Zmęczony, rozkalibrowany innymi terapiami, prawda?
Dokładnie. I innymi terapiami jest mało skuteczne.
Które się okazały skuteczne, średnio skuteczne albo nie do końca wyleczyły.
Dokładnie tak. Dlatego ten protokół jest przygotowany z myślą głównie o chorobach chronicznych, o wspomaganiu tych chorób.
Jeżeli mówisz wspomaganie, czy oprócz samego protokołu coś jeszcze uważałbyś za konieczne? Nie wiem, może to są jakieś wytyczne W ramach diety jakiś rodzaj takiej higieny na zasadzie ruszamy się na tyle, oczywiście na ile chorzy potrafią, czy to jest spacer, czy to jest rower, czy to jest siłownia, czy to jest cokolwiek. Jakiekolwiek pozostałe obszary, których trzeba dotknąć, żeby ten protokół po prostu też działał.
Jest to bardzo indywidualne, tak? Także dobrze mieć terapeutę, który będzie prowadził takiego chorego przez tą chorobę.
Mhm. Mhm.
Natomiast na pewno ruch, redukcja stresu, coś takiego jak joga czy Bowen, tak?
Mhm. Mhm.
Którym ty jesteś specjalistą w tej materii, który też pomaga, jak gdyby wspomaga ten reset biochemiczny, odblokowuje układ limfatyczny, więc jest to na pewno bardzo pożądane, ale bardzo istotny jest właśnie ta redukcja stresu, kontrola stresu.
Mhm. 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 Mhm.
I tak jak powiedziałem, to jest bardzo indywidualna kwestia.
Tutaj nie mamy kontroli stresu jeszcze, ale w ramach ziół, w obszarze ziół, czy w świecie roślin też możemy szukać wsparcia.
Tutaj nie mamy kontroli stresu, natomiast jak najbardziej dokładnie tak. Dokładnie tak to wygląda.
Mhm. Jeszcze chciałem zapytać na koniec ponieważ rozumiem, że protokół jest optymalnie skrojony, ale sposób dawkowania będzie indywidualnie dobierany dla poszczególnych pacjentów i albo będzie obejmował cały protokół, albo jakieś jego wycinki.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Natomiast tutaj jest zamknięta cała koncepcja leczenia.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Kwestia dawek to są kwestie bardzo indywidualne.
Jasne.
Wielkości, intensywności, częstotliwości tych dawek. Także to już są kwestie indywidualne.
Mhm.
No to tutaj mamy wszystko, co nam jest niezbędne.
Mhm. Powiedziałeś, że 3 lata pracowałeś nad tym protokołem. Czy on opiera się o te doświadczenia, które masz z poprzednich lat? Czy to jest zupełnie nowa generacja i inna filozofia, nowy sposób myślenia?
Po części tak, po części opiera się, nie można wszystkiego przekreślić, wyeliminować, ale jest tutaj dużo udoskonaleń, jak zapewne jak już wcześniej wymieniłem w tych 5 punktach. To, co było skuteczne, zostało, natomiast zostały wprowadzone nowości, których jeszcze nie było.
Super. Zatem dziękuję Ci ślicznie za rozmowę. Myślę, że wiele osób będzie czekało na te produkty i pod filmem podlinkujemy jakiś kierunek, gdzie będziecie mogli odszukać namiar na produkty i ewentualnie na spotkania czy indywidualne konsultacje z terapeutami.
Ja również dziękuję.